Nie wiem, czy to tak obcina, czy jesteśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy dosłownie 8 sekund przed czasem.
Czyli odliczanie jak w Sylwestra. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Jest i pan Marcin. Dzień dobry. Chyba odpaliło.
Chyba działa, no. Ludzie przychodzą. Elo, elo.
Elo, elo.
Ale się zgraliśmy. Dobrze.
Tak jest.
Wspaniale.
Cześć Michał.
Obudzeni?
Ju.
To jedziemy z kawką.
Jak jeszcze nie, to budzimy kawą.
Cześć.
Albo obudzicie się z nami pijąc kawę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wczoraj, osiemnasteczka. I wczoraj tutaj parzyliśmy z panem Mateuszem <clears throat> Zimnochem w dripie V60 oraz Siemanko Bartek oraz w Kalicie.
Ale nie ze mną. Hej, hej.
I była to Keniuszka.
Kenyan Nutumwana.
Wenę, dokładnie. My jej tutaj profil sensoryczny na karcie opisaliśmy jako pieczona morela, czarna porzeczka, czarna herbata. I to z tą herbatą i porzeczką jak najbardziej się zgadzało. Marmoladę. My tam bardziej to nazwaliśmy i w kwiaty, i w takie śliwkowate rzeczy, więc myślę, że tu się wiele, wszystko dużo zgadza.
W kwiaty chyba poszliście wczoraj. Morela jest śliwką.
<clears throat>
Dzień dobry, dzień dobry.
Kurde, cztery odmiany, taki blendzik SL28, SL34, Bation i
Rój.
no właśnie 11.
<laughs> No to jest w ogóle ciekawostka, że kiedyś na Keniach było tylko SL28, SL34, a teraz coraz częściej pojawiają się te właśnie Batumi i Rui.
<laughs> Ciężka nazwa.
Ciekawe, czy oni po prostu zaczęli bardziej szczerze pisać, czy się tam rzeczywiście w uprawach coś zmieniło. Ale tego nie wiem. Także tak.
Mateuszku, dziękuję Ci za dużą dawkę wiedzy.
Dziękuję.
No, chłopaki potrafią przekazać dużo wiedzy, której mają, więc z racji przekazywania wiedzy Mateusz się przygotował, zrobił parę testów na wasze, to tu nie widać, waszą rzecz, którą prosiliście.
Werbel. Bęben.
Talerz, czy tam jak zwał, tak zwał, fin, czyli
Wietnamskie kapkadełko.
dokładnie tak. Dzisiaj w tym sobie zaparzymy. No właśnie, że ten to będzie, nie wiem, czy będzie to widać.
Prawie. Jak damy wagę, to już będzie widać.
O, damy uwagę i będzie widać. <clears throat> Także każdy będzie zadowolony. Mateuszu, czyń powinność miel, panie.
Damy tak, o, lekko tu. A, kurdeczka, może to minimalnie nasz statyw odsuniemy. O, widać, troszkę przycięte. Pompon Mateuszowi obcina, ale <clears throat> nie wiem, czy wy widzicie, bo my tutaj mamy taką mega profesjonalne oświetlenie, doświetlenie, ale u Mateusza tam wszystko miga i świeci. <laughs> Także diody
Tak, w moim wieku parametry życiowe trzeba kontrolować na bieżąco.
no, zawsze na propsie.
To jest.
Dzień dobry, dzień dobry. Mateusz, jakie grubość mielenia? Jaki to w ogóle, jak to będziemy parzyć?
Bo to generalnie łatwiej się z tego parzy takie coś jak espresso, takie gęste i małe, nie? Ale nas jest dwóch, to będzie za mało. To my sobie tak trochę inaczej zrobimy, żeby to też 15 minut tu nie kapało. To będzie grubiej niż normalnie. Będzie tak 30.
<clears throat> No czyli jeżeli my mieliśmy zawsze na te wszystkie dripy i ekspresy, znaczy urządzenia przelewowe 22, no to 30 to zdecydowanie, zdecydowanie grubiej. Zobaczymy. Mam to rozgrzać? Przelać? Wygrzać?
Nie, nie.
Ja kilka razy piłem, ale dokładnie jak kawa po wietnamsku, dosyć drobno zmielona. Na dno wlewane jest mleko skondensowane, słodzone i to sobie na wszystko kapie odpowiedni czas. I później właśnie no takie kurcze ulep, mega duży ulep, dużo słodyczy, ta kawa bardzo intensywna, to mleko skondensowane daje nam naprawdę dużo przyjemnej słodyczy. My nie mamy tu mleka żadnego skondensowanego.
Nie.
Słuchajcie, kto nie wie, to ma urządzenie, składa się z kilku części. Przykryweczka, nie,
To siteczko jest najbardziej takie charakterystyczne, istotne, bo to mało rzeczy ma coś takiego. Ten talerzyk się czasem pojawia, a czasem nie. Jak macie na przykład porcelanowy, to może tego nie być już. A to jest taki filtr stały, to więc nie trzeba żadnych papierków zakładać ani nic. Jak ktoś by chciał, to niby można.
w sumie to jest podwójna filtracja, tak?
No to tak, ale właśnie mam różne finy i te otworki są w nich różne i raz jest ten talerzyk dodatkowy, raz go nie ma, także to nie ma powtarzalności w produkcji, trochę jak kawiarki, tylko trochę tańsze to jest i smaczniejsza kawa wychodzi.
Jedna, druga, inna. Kawiarki kawa wychodzi również smaczna, ale inna.
To jest, dobra, to tu się sypie tę kawę po prostu. Można tego też użyć jak siteczka do pyłu, bo tu można sobie trochę odsiać. Nie no, żartuję, nie róbcie tak.
No ale jakbyśmy tak siali, siali, to byśmy za dużo nie mieli.
Szkoda kawy. Dobra, i generalnie to jest tak, że się niby kładzie ten talerzyk, ale mamy całkiem świeżą kawę, nie tak jak sobie przywieziecie z Wietnamu, to ja sobie tu najpierw zrobię taką preinfuzję.
I to długo trwa i stygnie, więc się też nie ma co bać ciepłej wody. Więc się tak delikatnie poleję po prostu, żeby tu się zalało wszystko ładnie. Bo jak się ma świeżą kawę i się położy to sitko i się zaleje potem dużo wody, to te dwutlenki węgla potrafią to wszystko wyrzucić.
Wywrócić do góry nogami, dokładnie.
I szkalowanie kawiarki zawsze, no. No nie szkalowanie, no ale nie lubię. No.
Jak ktoś nie umie parzyć w kawiarce, to szkaluje, nie?
Ja umiem, ja właśnie umiem.
No, ale no jednak coś nie wychodzi.
<laughs> Dobra. I teraz sobie to zalejemy tak do
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
240, czyli będziemy mieć 10 na 100.
<clears throat> Czyli rozumiem, że ta przykrywka, w sensie to, co wsadzamy do środka, ma jakie zadanie?
No, że
Dociskać, żeby strumień wody nie wzburzył tego za bardzo, rozprowadzić wodę.
i w ogóle te fusy nie idą do góry, więc teoretycznie ta woda się przez nie sączy, nie?
Zamykamy, tak, żeby było cieplej, bardziej stabilna ekstrakcja.
Można, żeby to nie, no, żeby nie stygło. No i coś tam se kapie. A wy możecie teraz zrobić śniadanie czy coś. Albo pogadać, jeśli to jest w lokalu.
Ile? 4-5 minut albo to jak chyba w Foodbarze jest to przekazywane na stół.
Właśnie to jest to, że jak dostajecie to w lokalu, to sobie to kapie u was na stoliku.
Dokładnie i wtedy możemy to robić właśnie na mleko skondensowane, nie na mleko skondensowane, jak chcemy. Nie wiem, oni dodają do tego przyprawy? Do tego nie.
Nie, cukier.
Bardziej do...
W sensie to mleczko.
Dokładnie tak.
Skondensowane. Syropek. Znaczy mi nic o tym nie wiadomo, ale ja nie byłem w Wietnamie, więc nie wiem.
Tak, wsypaliśmy kawę po prostu do tego urządzenia. No jakie proporcje? Daliśmy 20 dokładnie, czyli troszeczkę większa, ale też dosyć grubo zmielona kawa, 30 klików na komesiu, więc zdecydowanie grubiej, nie będzie tej takiej intensywności, gęstości, lepkości.
10 na 100 dzisiaj robimy.
Na pewno będzie, ale nie taka, jakbyśmy ją zmielili, nie wiem, To jak możemy zmienić na komesiu? Drobno. 13, 15.
O, to bardzo drobno, no? <clears throat> 16.
No.
Ja też tutaj zrobiłem jakieś tam dwa testy i chciałem przelać normalnie 6 na 100, ale wtedy raz, że się to robi mega długo, a dwa, że właśnie dużo tej wody cały czas się sączy przez ciastko, to jest trochę sytuacja jak w ekspresie ciśnieniowym i bardzo łatwo te smaki over extraction, dlatego było smaczniejsze, jak dałem mniej wody i trochę szybciej.
Jeżeli miałbyś pić do końca życia kawę, w jakiejś z metod, w czym byś pił?
Ja?
No.
Ale mogę wybrać razem z młynkiem, czy...
Nie, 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 jedna metoda.
Ja wiem, ale czy młynek już mam?
Młynek już załóżmy masz.
To Aeropress. Jest najbardziej uniwersalny i najwięcej daje możliwości.
Ekspres przelewowy.
Też można. <laughs>
Tak, no.
O, działa.
No już połowa wody nam przepłynęła.
Działa, działa. No bo najgorzej jest, jak sobie tak czekacie i patrzycie, a tam to sitko wywrócone i to
Tam na środku jest rączka do chwycenia. Nie wiem, po to, żeby...
włożyć.
Okej.
<laughs> Chodziło mi o to, że czy młynek mam właśnie, bo jakbym miał wybrać tylko jeden sprzęt, to wolę mieć młynek i nie mieć żadnego urządzenia do parzenia, niż mieć urządzenie do parzenia i nie mieć młynka. Młynek jest ważniejszy.
Na kamieniu. Na kamieniu mielić.
No, wolałbym mielić w dobrym młynku, ale pić szklaneczkę do końca życia, niż nie mieć młynka i pić z fancy Aeropressu, Clevera, origami, co tam jeszcze.
Kawiarki.
Z kawiarki tem nie pił, nawet jakby mi płacili.
No.
Nie no, kawiareczka dobra rzecz, najlepiej, że ona już z reguły jest, natomiast no ciężko się ją myje, to najgorzej i no jest niepowtarzalna po prostu, daje jakiś taki urok nieprzewidywalności. Jeśli lubicie po prostu pić kawę, a nie chcecie dążyć do perfekcji, to wtedy kawiarka jest spoko. Ale to, że tam się za każdym razem zadzieje trochę inaczej, powoduje, że trzeba pić takie, jakie jest, a nie takie, jakie się chce. Ale ogólnie kawiarka też może być.
<clears throat> Trochę dużo czynników jest, na które ciężko. No i co, drodzy Państwo, 5 minut 04 sekundy.
I to jest taki gęścioszek, no bo jednak 10 na 100. Więc tego spróbujemy. Ale to zawsze jest też, jak macie takie większe dozy, pole do dolewania wody, do bypassowania tej kawki.
No dobywaj, kawiarka ma dobywaj w góry, no.
Tylko trzeba jeszcze płomień zabrać, a wtedy trzeba być ostrożnym, bo nie wolno rozpalać ognia w lesie.
No ale to akurat przy kawiarce i w górach i wszystkim to jednak jest trochę...
Jak tu pachnie jak miód.
Nie, to w ogóle całkowicie inaczej w każdych z tych rzeczach smakuje, pachnie.
Tłusto. To sobie zrobimy tak 10% bypassu.
Ale wyszła taka delikatna kwasowość, bardzo przyjemna. Bardzo duże body.
Bym powiedział, że taka świetlista.
No, tego określenia jeszcze nie znałem.
W sensie jest taka bardzo orzeźwiająca, taka no jak w świeżych owockach.
Tak, ale bardziej bym w stronę chyba tych żółtych takich owoców szedł, jakby na przykład właśnie taka duża żółta śliwka, że jakby soczystość i owocowość jest oczywiście, słodycz, ale i
No. I mimo, że to jest filtr stały i tam nawet było widać, że się trochę pyłu posypało, to napar jest całkiem klarowny przez to, że to się tak właśnie powoli sączy grawitacyjnie. Nie ma tak, że na dnie jest muł czy coś.
no podejrzewam, że też dzięki temu, że wlaliśmy raz, nie? I sobie cały czas przepływała, jednak za każdym razem jak dolewamy, czy jak wzburzamy, tak jak w Aeropressie mamy sitko stalowe, no to tam więcej lata nam tej kawy wewnątrz.
A to blaszka za 30-20 zł. Całkiem fajna kawka z tego wychodzi. Łatwo to też zabrać, bo lekkie. Filtrów nie trzeba papierowych.
Można skupić się na widoku pięknych w górach, a to se kapie.
Tak jest. Tylko jedyna wada tego to jest to, że ciężko uzyskać ciepłą kawę. Ona zawsze przez to, że tam se kapie jeszcze w przestrzeni, to styg.
No jest idealna do picia, taka na już, w tym momencie spokojnie od razu można pić.
No i co?
No i co? Dwa słowa o kawie.
Przyjemna, nie? Przyjemna.
Bardzo, bardzo przyjemnie pijana. Ja przyznam szczerze, no ja mam inne wspomnienia z tą kawą, no ale znaczy z tą metodą parzenia.
No ale kawka dziś jest zupełnie inna niż...
Więcej intensywności.
Zaraz odpowiem na twoje pytanie, tylko pytanie brzmi, jaką z naszej oferty kawkę na daily picie z przelewu polecamy?
Jakie jest pytanie?
No to jeśli to miała być taka daily, ale classic, czyli orzeszki czekolada, no to śmiało można z jasną Brazylią. Idąc dalej, no to pieski i kotki są taką trochę czasem pomijaną mieszaneczką, a bardzo fajną do takiego daily picia. No i mamy stworzony taki blendzik do daily picia, on się nazywa Na Okrągło, żeby go pić na okrągło. Także to.
Dokładnie tak.
A tu
Blend jest z... No tak, Pieski Kotki to jest aktualnie blend
się wszystko ostatnio pozmieniało.
Gwatemali, Brazylii i Kamerunu.
Tak.
Blend na okrągło jest to Rwanda i Meksyk, czy Honduras i Meksyk.
Nie pamiętam, która wersja jest teraz najbardziej aktualna.
Bo zarówno jak i Pieski Kotki i na okrągło jest to blend ruchomy.
Jak się kończą składniki, to trzeba ukręcić sałatkę od nowa.
Dokładnie. Akurat w projekcie Pieski Kotki najważniejszą rzeczą jest wspieranie stowarzyszenia Przytul się Ściucha, a na okrągło jest przyjemna, delikatnie owocowa kawa, która ma nam sprawiać i budować uśmiech na twarzy.
A wracając do tego, to tu jest bardzo fajny taki dysonans, rozróżnienie, kontrast pomiędzy aromatem. Jak sobie to wąchacie z dzbanka, to bardzo słodko pachnie. No, miód, palony cukier, karmel, takie rzeczy. A potem we flavorach na języku to jest zupełnie inna kawka, o wiele bardziej owocowa, juicy, wszystko musuje. Teraz jak stygnie, to wręcz właśnie ta kwaskowatość się zrobiła taka musująca.
No.
To tu już będę miał jakieś 50% bypass, może 40%.
Bardzo ekonomicznie. <clears throat> Czyli co, wtedy wychodzi?
O, jak sobie rozcieńczyłem, to pojawiły się jakieś nuty czarnej herbaty też.
Czy one i tak są moim zdaniem w afterze, nie?
Chcesz trochę? Na spróbę?
No, jakoś tak dolewasz.
No, tu bypassie ktoś się zgadza, znaczy TDS-ie ktoś się pewnie zgadza.
No taka czarna porzeczka, aronia. No coś takiego fioletowego w tym momencie. Wcześniej było takie więcej takiej czystej kwasowości. Teraz również ona jest jak najbardziej, ale po dodaniu tej wody uważam, że jest więcej mimo wszystko słodyczy, takiej cięższej.
Kopaków. Żeś przycisnął. Z buta wjeżdżam.
Blat był nagrzany i wypukły. To jest. <laughs>
Złoty 76. No.
A to już jest po tym 10% bypassie, nie? TDS-ik 1,76 to jest tak wysoko, no. Normalnie dripki to się tak parzą na 1,3, 1,3, 3,5. Tu mamy 1,7. Czyli sporo. Ale nie tak, żeby w espresso, bo w espresso to jest 8, nie?
Czyli doparzone.
Intensywnie, ale nie ma jednocześnie właśnie tych popiołowych, suchych nut over extraction. Raczej są właśnie te ostre kwaski w stronę under, dlatego ten bypass się tak dobrze sprawdza wtedy, nie? Ale to, co jest fajne w takich proporcjach 10 na 100, to właśnie ta mięsistość. Jakby to ciąć nożem, jak taka galaretka, co jeszcze nie zastygła, ale już zastyga.
Znowu mamy ten piękny efekt wschodzącego słońca.
To jest.
Tutaj nas oświetlający, rozgrzewający Mateusza, uszy zmarznięte. Dzisiaj nie wiem jak u Was, ale no 2 stopnie. Także powolutku gdzieś.
A w ogóle to czapka ma błąd, bo tu brakuje CH na końcu, nie? To jest taki insight. Ale Mateusz Zimnoch zrozumie.
Okej.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest czapeczka, zgadza się.
Jest, jest. A gdzie ty masz tą bateryjkę?
A, widzisz, jest zasilane moją myślą.
A, gdzieś tam.
Muszę intensywnie myśleć, cały czas jak nic nie mówię, to sobie robię jakieś tam różniczki w głowie, bo to jest <laughs> zasilane energią z mojego mózgu.
Pomponie.
<laughs> No. Też da, no.
Co to mamy? O, to jest okej. Dzień dobry. Witam, Piotrze.
Dzień dobry, dzień dobry. Kawa nam się skończyła.
Kawa się skończyła. Bardzo dobre to było, bardzo przyjemne. No myślę, że fajne urządzenie. Takie do żeby było coś innego, coś ciekawego, to jak najbardziej spoko. Czy to jest urządzenie do picia kawy na co dzień?
Tylko dla cierpliwych albo dla tych, którzy właśnie mają dużo rzeczy do zrobienia <laughs> pomiędzy.
Dokładnie. Na pewno pozwoli nam na to, że nie potrzebujemy wielu rzeczy takich dodatkowych, jak nie wiem, wagę, bo jak sobie to obliczymy i podzielimy na łyżki, to będziemy wiedzieli, jak konewki specjalnej, bo
Można sobie kreskę zaznaczyć, ile wody wlać.
dokładnie tak. Więc Myślę, że jest to bardzo dobre urządzenie, które możemy część z tych pieniędzy przeznaczyć na kupno dobrego młynka. I co tam mamy?
Miło było na spacerze, a teraz na fotel dentystyczny, no to powodzonka. Oby znieczulenie dobrze działało.
I jak najszybciej można było się później kawę napić.
Tak, zaparzasz dla rodziców małych dzieci, dokładnie tak. Wstawiasz, dziecko krzyczy, to się tam dzieje, nic złego się nie wydarzy, kiedy wrócisz, to wrócisz, ale kawa jest. No dokładnie tak.
No.
No. Ale to, co jest mega fajne w tym urządzeniu i tego nie piszą na opakowaniu, on się bardzo dobrze lubi z taką trochę starszą kawą. Tak jak już wam zaczynają wychodzić jakieś mniej fajne nuty w jakichś przelewach V60, innych takich, to Fin się z tym bardzo dobrze obchodzi i nadal wychodzi super kawka, a wtedy ten dwutlenek węgla nie przeszkadza i to się naprawdę najlepiej wtedy parzy. Także jak gdzieś tam znajdziecie na końcu szafki otwartą paczkę i ojej, zapomniałem, to wtedy do Fina to jest super.
A z mleczkiem skondensowanym to już w ogóle
Może niekoniecznie ta kawka z dzisiaj. <laughs>
nie no, ale też jestem ciekaw, tylko no dzisiejszą kawę zdecydowanie by trzeba było drobniej zmielić, jeszcze więcej z niej po to mleko dokładnie, jeszcze więcej z niej wyekstrahować i myślę, że wtedy jakbyśmy mieli ten TDS, podejrzewam w okolicach 2-3, to wtedy z mlekiem byśmy ją delikatnie tak wyłagodzili to słodycze tego mleka.
Pod to mleczko, tak, no. No.
Nie? Także
Także tak, no.
polecamy. Mateusz, Kuba, polecamy.
Dzwońcie tylko teraz, pod numer, a nie mamy tego na stanie. Jakie proporcje z mleczkiem skondensowanym, ale kawy do wody czy kawy do mleczka? To jest trudne pytanie, bo tego nie sprawdzałem. Kawy do wody to tak w stronę espresso, czyli 20-25 na 100. A mleczka ile dać? Chciałbym powiedzieć tak, jak lubisz. <laughs>
No tak, no nie ma zawsze tego mleka, możemy sobie dolać i najgorzej jak damy więcej, ona nam od razu zamknie.
To zawsze można na spokojnie. No.
Więc no na pewno lałbym tak na dnie trochę tej szklanki.
No właśnie oni to zawsze robią w takich szklankach i to jest tak z reguły tak z centymetr wysokości, może nie cały, i na to wjeżdża kawki tak ze 3 centymetry i potem kostki lodu oni na to dają jeszcze i w ogóle, nie?
Dokładnie. No. Szymanko.
Tak, jakoś tak.
French press proporcje 300 ml na 18 gram. Czy mogą być takie proporcje?
Można.
No pewnie, że tak.
Zatwierdzamy, może być.
Jak najbardziej.
Możesz parzyć.
Można mielić, można parzyć, można działać i smacznej kawy, bo no tak. Dać temu czas, niech sobie to na spokojnie te 4-5 minut się poparzy.
Ale jak to będzie lurka, to śmiało możesz dawać mniej wody, więcej kawy.
No,
French press to wytrzyma bardzo dobrze.
dokładnie.
Można i 10 na 100. A jak ktoś pod mleko, to tym bardziej polecam 10 na 100, bo wtedy sobie można takie café au lait zrobić. Czy jak to się tam po francusku czyta.
Wele, wele. Wele, wele. Tak jest. Zawsze tym mlekiem możemy sobie to później lekko rozcieńczyć zamiast tego bypassu, który był tutaj Mateusz, nie? Więc jest dokładnie tak. Dobrze. Słuchajcie, wtorek. No już kilka dni nam pozostało <clears throat> do... No kilka. <laughs> Więc
Zależy, kiedy zaczynacie, czy już w niedzielę, czy w poniedziałek, czy w sobotę może już zaczynacie, może już w piątek zaczynacie.
świętować.
To zależy tyle dni. No.
No. Ale saszetek i numerków jeszcze troszkę jest, także bardzo dziękujemy za dzisiaj. Jutro będziemy mówić, co dzisiaj było pite w tym pięknym urządzeniu. No, także widzimy się jutro aktualnie o tej samej godzinie, więc bardzo dziękujemy.
To jest. Do zobaczenia.
Do jutra. Miłego. A i tutaj.